Ej yo, już dostałem hulajnogę. Dzisiaj będzie unboxing i składanie mojego nowego setu. Ale najpierw muszę iść po kawusie. Nigdy nie myślałem, że będzie tak, jak będzie, ale no full set Tilta. Oto ona jest. Jakiś Polaroid czy coś takiego. Napisali mi tutaj full length coming soon i thanks for your order. Out. Ej, to jest bardzo przyjemne. To jest to. To jest mój nowy deck. Deck, który chcą teraz wszyscy. I on idzie z grip tape'em. Ja tego nie widziałem. Haha. No i tak to się zaczyna. pięć i pół na dwadzieścia dwa i osiem. Słuchajcie, ja po prostu będę to składał, bo ja chcę to szybko złożyć już i zrobić parę trików. To jest przepiękne. Następny fork od Tilta. Z, z tego co pamiętam, jakiś rigid czy coś takiego. Potrzebowałem pod szerokie koła, a koła będą naprawdę szerokie. Nowe kółka od Tilta Will Judy Pro Model. To są trzydzieści na sto dwadzieścia. Szkoda, że nie dwanaście S T D, ale to są bardzo podobne do moich kółek. Zwykle ja kupuję sto dwadzieścia pięć na trzydzieści dwanaście S T D i po parę miesiącach to już są sto dwadzieścia takie same. Zacisk Classic. Tilt Classic. Jakiś zakurzony, pewnie wystawiony gdzieś był. Gripsy Topo, czarne. Stery to, to co zawsze. Zawsze jeździłem na takie stery. I słuchajcie, dali mi jako prezent. Nie wiem, czy oni wszystkim to wysyłają, ale multitoola z logo Parallel. To jest przyjemne. Kiera, ja nawet nie wiem, jak się nazywa. Po prostu Kiera Tilt. Stage one Bars. Może to jest nazwa tego, ja nie wiem. Nie było Above Libry, więc musiałem sobie coś kupić. I tak to wygląda. To co, to co było w tym opakowaniu.
Czekałem na ten moment bardzo długo. Pięć miesięcy miałem przerwę od jazdy z tą przeprowadzką i wszelkie różne rzeczy. Ale teraz będę składał se... Nie można hamulca zdjąć, żeby wygodnie było na... założyć grip tape'a. To jest fiasko. Nie dociąga się ten. Potrzebuję dłuższego. I przez tego imbusa nie zdążę dokończyć setu dzisiaj, bo muszę biegnąć do pracy już. A, to kontynuacja będzie następnego dnia. No siema, kupiłem sobie imbusy. Musiałem kupić taki kurwa pak, bo nie można było kupić jednego samego imbusa. I takie coś kosztowało trzydzieści dwa dolary. Nie, dwadzieścia dwa dolary, przepraszam. No nie oczekiwałem tego. Tak bym sobie z Polski przywiózł za sześć złotych imbusa i byłbym zadowolony. Gotowe, gotowe. Nareszcie gotowe. No i drop test. A, ale fajnie. Gdzie idziemy?
Do skateparku.
Przepraszam. Siadaj, будь ласка. Dzień dobry, dzisiaj robię tail whipa. Ej, yo, jesteśmy na parku. E, tak wygląda park.
Chłopaki coś nagrywają poważnego, a ja się będę uczył jeździć na hulajnodze od nowa, bo po pięciu miesiącach nie, nie umiem już jeździć.
Dawaj, kangur. Pierwsze wrażenie.
Siema, jestem kangurą. Trudno skakać, łatwo się ślizgać. To się będę ślizgał.
Woo!
Hello.
Woo! Ale spierdoliłeś to!
Zbieramy się, zbieramy się do domu. Stare triki na nowym skucie. <laughs> Dalej więcej.